Ale mi się nudzi ta kwarantanna, nic nie można robić.
Za dwadzieścia minut zaczynasz lekcję. Przygotuj komputer.
Dzień dobry, zaczynamy lekcję biologii.
Ha! Juhu!
Dzisiaj pouczymy się o układzie kostnym.
Adaś, mam lekcję.
Kto mi powie, co to układ kostny?
O, właśnie się zaczyna mój ulubiony serial. Ja mam lekcję. O, nareszcie cisza.
Przygotujcie się na sprawdzian, który będzie z tego w przyszłym tygodniu. Dzisiaj zrobimy sobie powtórkę z tego materiału.
Już jestem. Mamo, bądź ciszej.
Ale ja gotuję obiad.
To gdzie ja się mam uczyć?
Idź do sypialni. Tata przez sen pewnie nie gada.
Już wróciłam. Przynajmniej tu mi nikt nie przeszkadza.
Jagoda!
Goda, pośpiesz się!
Jagoda, ja muszę skorzystać z toalety.
Jagoda, nie wytrzymam.
Gdzie ja się mam uczyć?
Co ciekawego było na biologii?
Nie wiem, niestety nic nie zdołałam usłyszeć.
Za chwilę masz W F, tam chyba nie potrzebujesz ciszy. Co się tam dzieje? Jagoda, co ty wyprawiasz? A teraz dołączamy ręce i skaczemy! Góra dół, góra dół!
Mam W F!
Góra dół, góra dół, góra dół!
Idź ćwiczyć gdzie indziej. O, witam! Przyszła pani poćwiczyć z nami? Nie, dziękuję, mam wystarczająco dużo ruchu w domu. Tu przynajmniej jest spokój. A to co znowu ma być?
Księżyc wesoło rozświetla noce sam. To nie ser z dziurami i nie z ufolutkami, za to świeci nam.
Co tu się dzieje?
Przepraszam, zaraz wrócę. Mam lekcję śpiewu.
Długo jeszcze?
Z jakieś dziesięć minut.
Nareszcie zrobiło się cicho. Tak, tak, już, już. Co ty najlepszego robisz? Bardzo przepraszam za żonę. Wybacz, ale mam bardzo ważną wideokonferencję z pracy. No wiesz, spotkanie służbowe online. Mogłabyś stąd iść, bo jesteś w kamerze. Już jestem. Ogłaszam naradę rodzinną w salonie za pięć minut. Słuchajcie, to co się ostatnio dzieje w naszym domu przechodzi ludzkie pojęcie. Wiecznie hałasy, nawet odpocząć nie można. A co gorsza, gdzie nie staniesz, jesteś w kamerze. Mam już tego serdecznie dość.
Mamo, spokojnie, jeszcze tylko dziesięć dni, dasz?
Nareszcie nadszedł ten długo oczekiwany dzień. Tak, ten piękny, słoneczny dzień, w którym wszystko stanie się jak przed dwoma tygodniami. Na, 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 na.
Pa, ciociu, idę. Jeszcze nie wiem gdzie.
Dzisiaj i to z rana. Ta płytka jest ułamana od co najmniej pięciu lat. Nigdy ci nie przeszkadzała. A ty akurat dzisiaj musisz iść ją wymieniać.
Idę.